Cześć, witajcie na moim kanale. Mamy dwudziestego pierwszego stycznia, niedziela. Zrobiła się pogoda, jest słońce, więc stwierdziłem, że się gdzieś wybiorę, mimo że jest śnieg, ale asfaltami może się uda. Jadę do Porąbki i plan jest taki, żeby dojechać do zapory w Tresnej. Może się uda, bo tam są remonty już chyba od trzech lat, ale myślę, że rowerem przejadę jakoś, także pięćdziesiąt ponad kilometrów w tej we w te. Ruszam.
Po drodze podjechałem do takiej kaplicy. Już kiedyś ją chciałem pokazać i nagrać, ale zrobiło się ciemno, więc nie nagrywałem. No to teraz jest okazja. Kawałeczek ino podjechać musiałem z mojej trasy. Kaplica dosyć takich sporych rozmiarów. Niestety nie ma żadnej tablicy, przynajmniej ja nie widzę, która by opisywała coś na temat tej kaplicy. Nie wiem, czy coś będzie widać w środku. Mam nadzieję, że coś tam widać, bo kręcę przez dosyć brudną szybę, ale coś tam widać. No i dosyć obszerna ta kaplica. Ma trochę miejsca. Nie jest to taka typowo malutka kapliczka. Niestety nie da się wejść, zamknięte. I jadę dalej w kierunku Porąbki Tresnej. No i jestem w kolejnym ciekawym miejscu. Jak widzicie, sporo mostów. Dwie małe rzeczki, które się tutaj krzyżują. Jest to tak zwane właśnie skrzyżowanie rzek. Jak możecie tutaj zobaczyć, jedna rzeka płynie nad drugą takim betonowym korytem specjalnie zrobionym, żeby się wody nie mieszały. Ta rzeczka, która płynie tym betonowym korytem, to jest ta sama rzeczka, którą mogliście zobaczyć na moim już wrzuconym kiedyś filmie o byłej papierni Habsburgów w Czańcu. I tam płynęła właśnie taka rzeka, która też napędzała tamtejszą małą elektrownię wodną. No a tutaj druga rzeczka płynie gdzieś tam w kierunku Soły. A warto zajrzeć, bo takie ciekawe miejsce naprawdę. Zwłaszcza, że jest po drodze. Także ruszam dalej do Porąbki.
No i jestem na tak zwanej zaporze Czanieckiej. Zbiornik Czaniecki. W oddali dużo ptactwa widać. Oczywiście góry. A ja sobie chyba pojadę tym wałem zamiast asfaltem z samochodami. To pojadę tędy. Na pewno przyjemniej niż drogą. No i już jesteśmy w Porąbce. Widać budowany most. Tak jak mówiłem, w zasadzie do Żywca cała ta droga jest remontowana już chyba od trzech lat. W tym roku ma być chyba skończona. Oby, bo robią i skończyć nie mogą. A ja jadę teraz na zaporę w Porąbce i dalej do Tresnej. Proszę bardzo, mamy nawet jakiegoś morsa. No proszę, w oddali już widać zaporę w Porąbce i zaraz na niej będę. A tak wygląda korona zapory w Porąbce od strony zbiornika, od strony wody. No i jestem już na koronie zapory w Porąbce. Nawet sporo lodu. No i teraz będą czekać mnie niestety remonty do Międzybrodzia Bielskiego i Żywieckiego. Zobaczymy, jak to będzie.
No i udało mi się przejechać jedne światła. Niestety trochę błota jest, zwłaszcza że wąsko jak nie wiem i samochody spychają na pobocze niestety. W oddali widać zaporę w Porąbce, a ja sobie jadę dalej do Międzybrodzia Bialskiego. No i szybciutko jestem już w centrum Międzybrodzia Bielskiego. Tam w oddali widać górę Żar ze zbiornikiem do elektrowni, a ja jadę dalej. Tutaj w Międzybrodziu Bialskim jeszcze sobie podjadę na wodę, ale w drodze powrotnej, jak się już będę żegnał. Tutaj jest jeszcze lepszy widok. Elegancko widać górę Żar z elektrownią na górze. Naprzeciwko ten taki biały plac to jest lądowisko dla szybowców. Tam jest takie małe lotnisko. No i tam w oddali widać most, którym sobie przejadę na drugą stronę zbiornika. Pokażę Wam, tam jest jeszcze taki kamping w lecie, na którym kiedyś nocowałem. Jeszcze po drodze trafiła się taka kapliczka. To pokazuję tradycyjnie. Taka typowo mała przydrożna z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Żeby nie było wątpliwości, Międzybrodzie Bialskie.
No i jestem po drugiej stronie, tak jak mówiłem. Przedtem nagrywałem gdzieś stamtąd. Przejechałem przez most. Tu jest kamping, o którym wspominałem. Oczywiście czynny jest tylko w lecie, w zimie jest zamknięty. Zimują tylko przyczepy kempingowe. Tutaj pod wiatą w lecie są stoliki, ławy, można sobie usiąść, coś zjeść. W tych budynkach tam jest toaleta i prysznic. Nie wygląda to jakoś może okazale, ale dwa lata temu jak byłem, to było wyremontowane. Wtedy tutaj byłem przetestować sobie właśnie namiot, jak kupiłem, i sakwy. Wtedy jeszcze nie nagrywałem, więc żadnego materiału nie mam. Chyba że znajdę na komputerze jakieś zdjęcie. Ale widoki są przede wszystkim fajne. No i jako że tutaj większość ludzi to jest jednak przyczepy kempingowe, no to nie ma tu jakiejś takiej imprezowej młodzieży. Nie ma zadym. Cisza, spokój. Można se wpaść na chwilę, blisko jest na górę Żar. Oczywiście tam w Międzybrodziu, w centrum też jest kamping, no ale tam jest dalej. Tu jest blisko na górę Żar. Moim zdaniem tu jest lepiej. No i już jestem, można powiedzieć, na zaporze w Tresnej. Zaraz będę na Koronie. Tylko muszę zrobić jeszcze taki mały podjazd. Już jestem w trakcie. I za chwilę będzie ujęcie już na koronie zapory. No już prawie jestem, ale chcę pokazać tak w szczegółach w miarę tą zaporę. Tutaj jest śluza do upuszczania wody, a podjazd jest przynajmniej z tej strony taką kostką. No i proszę bardzo, tak wygląda zapora od strony zbiornika. No nie jest chyba jakoś sporo wody. Raczej mało bym powiedział. Tutaj jest spory parking, jest restauracja. Można sobie coś zjeść, jak ktoś chce.
No i jestem na samym szczycie zapory. Tamtą drogą tam przyjechałem. Taki jest piękny widok. Tam oczywiście w oddali to góra Żar. Można tam zjeżdżać na nartach. Są trasy też na rowery zjazdowe. Oczywiście raczej w lecie, nie w zimie. Chociaż nie wiem, w zimie tam nie byłem, więc może zjeżdżają też. Widoki są fajne. Szkoda troszkę, że dzisiaj dosyć taka mgła jest lekka. Przyświeciło słońce, więc wszystko paruje. Bo tak to w oddali byłoby widać ładnie tam jeszcze góry. No ale nie ma co narzekać. I tak dobrze, że jest słońce, a nie szaro, buro i pochmurno. Ja sobie teraz zjadę drugą stroną zapory. No, wracając, jeszcze wjechałem na taką kładkę dla pieszych nad rzeką Sołą. W oddali widać zaporę w Tresnej. Kładka dosyć długa, ale wąska. Nie mam zamiaru przejeżdżać na drugą stronę, więc nie jadę dalej, bo nawet tu nie ma jak obrócić roweru. Trzeba go wycofać tak naprawdę.
No i tak jak mówiłem, wracając, podjedziemy sobie nad wodę w Międzybrodziu Bialskim. Tutaj jest kościół w centrum, bo już jestem w centrum. Zobaczymy, jak to tam wygląda. No i już jestem nad wodą. Ptaki sobie latają. Widoki są eleganckie. Teraz zrobili tu, widzę, taką trasę, taki mały deptak. Można sobie rowerem przejechać, ewentualnie pospacerować. Przejadę sobie do końca tą trasą. Nie jest długa. Pożegnam się i będę już definitywnie raczej wracał. No i dojechałem do końca tej krótkiej trasy brzegiem zbiornika. Tu jest taka zatoczka spokojna, fajna. Tam zaraz kończy się już ta trasa, jest górka i zaczyna się tam obok ulica. Także czas się pożegnać. Trasa mi się podobała, chociaż znam już te tereny, wielokrotnie tu byłem w przeszłości, czy samochodem, czy nawet już rowerem. Większość oczywiście w lecie, nie w zimie. W zimie raczej rzadko tu bywam, więc warto się było wybrać, bo całą zimę prawie nie jeżdżę. Nie ma za bardzo warunków, ślisko jest jak nie wiem, czasu też nie mam za wiele. Mam nadzieję, że Wam się materiał spodoba. Widoki są naprawdę fajne. Polecam się wybrać. Może na wiosnę, na lato. Jak nie jest tak ślisko i jest zielono, to jest jeszcze ładniej.
No i na przyszłość mogę zapowiedzieć na pewno zbiornik żywiecki. Już czekam, aż się zrobi ciepło. Wiosna, lato, na pewno zbiornik żywiecki będę objeżdżał. Także trzymajcie się. Do następnego. Na razie. Hej.